Jaka energia czeka Ciebie do końca roku? Co się wydarzy do końca roku? Zmiana, postęp w danej sytuacji. No więc jest powiedziane, że wychodzisz z ukrycia, wychodzisz ze swojej jaskini. Do końca roku poczujesz się na tyle mocna, mocny, żeby ruszyć z nowymi tematami do przodu i coś od siebie odciąć. I ja mam takie poczucie, że Ty będziesz właśnie w takiej energii niezwykle stanowczej, czyli coś mi nie służy, czegoś już więcej nie chcę, okej, odcinam, nie boję się, tak? Czyli pokonuję swój lęk. Możliwe też, kochani, że bo czuję to też na takiej zasadzie, że Wy ruszycie w stronę czegoś, co będzie Wam dawało bardzo dużo radości i satysfakcji. To mogą być nowe projekty zawodowe, to może być taka energia podejmowania wyzwań właśnie w stronę swojego rozwoju, zdobywanie, tak? Zdobywanie pieniędzy, wykuwanie tych pieniędzy wręcz bym powiedziała. Ale to jest wszystko bardzo dobre i pozytywne, czyli jakby czeka Ciebie zmiana, wyjście z ukrycia, odcięcie od tego, co Ciebie obciąża. Przyjdą genialne pomysły, przyjdzie odwaga i przyjdą tematy zawodowe, które będą Ci przynosiły bardzo dużo satysfakcji. No i w tle czytania mamy pokazaną energię koła fortuny, czyli energię przeznaczeniową, czyli energia ta musi zamanifestować się w Twoim życiu. To się musi zdarzyć. I teraz tak, kochani, ja powiem więcej, że jeżeli coś Wy będziecie z poziomu tutaj ziemskiego opóźniać w swoim życiu, to będzie Wam po prostu bardzo niewygodnie, bo to, o czym ja mówię, i tak zadziać się musi, czyli musicie, kochani, wyjść z energii pustelnika, czyli z tej energii właśnie zamknięcia, z tej energii jakiegoś smutku, być może zgorzknienia też, tak? Bo ja mam poczucie, że to jest energia, która już musi przynajmniej na jakiś czas odejść, tak? Teraz to wszystko, co wyście w sobie już ogarnęli, potrzebujecie teraz po prostu wyjść z tym do świata, podzielić się i ruszyć energią. I to Wam przyniesie bardzo duży sukces. Możliwe też, kochani, że sprawy z mężczyzną będą ważne i istotne do końca roku, ale widzę to w kategoriach pozytywnych. Widzę to w kategoriach właśnie takich, że mężczyzna podejmuje wysiłki w stronę poprawy albo swojej sytuacji życiowej, albo waszej sytuacji życiowej, w zależności od tego, w jakim położeniu jesteście.